Witam na moim kanale Rekonesans cztery na cztery. Dzisiaj znowu w terenie. Jedziemy rozpoznawać trasy na planowaną imprezę na dwunastego czternastego kwietnia. E, taką drobną pojazdówkę po okolicach Ochotnicy Górnej i Dolnej. E, właśnie kierujemy się w kierunku Lubania. Co prawda nie puści nas do końca teren, ponieważ na końcu są lasy prywatne, pa-, państwowe, ale dopóki, e, będzie szlak po terenach, po drogach gminnych, e, w kierunku na Ochotnicę Dolną, postaramy się zjechać. E, dalej zobaczymy dzisiaj może coś na Jagiełłach, może spróbujemy podjechać na wieżę widokową na Gorcu. Zobaczymy. No tam trochę śniegu leży. Zobaczymy, jak będzie. Zapraszam do oglądania. Jedziemy granią między Jeziorem Czorsztyńskim, zalewem w sumie, a Ochotnicą Górną w kierunku na w kierunku Lubania. Mam nadzieję, że przed Lubaniem jakąś drogę znajdziemy. Przed Lubaniem znajdziemy coś w dół w kierunku na Ochotnicę Dolną, żeby zjechać. Zobaczymy, jak nam to dzisiaj pójdzie. Warunki w miarę, śniegu już nie ma. Błoto umiarkowane. Także jedziesz na razie dobrze. Myślę, że będzie fajnie widokowo. Słuchajcie, popatrzcie na to. Zalew Czorsztyński. Tutaj na wiosnę, w lecie, jak będzie zielono, będzie przepięknie. Słuchajcie. Jedziemy dalej. Niestety zjeżdżamy już do Ochotnicy, ponieważ dalsza część tego traku grzbietem Lubania niestety prowadzi po lasach państwowych. Nie będziemy tutaj wjeżdżali w szkodę, tym bardziej, że nie mamy w tym momencie zgody od nadleśnictwa. Zjeżdżamy w dół do wsi. Niedługo będzie asfalt, Ochotnica. Trasa jest akurat taka rozrywkowa. Nie jest najlżejsza, ale też nie jest ciężka.
Tutaj aut nie zniszczymy, a jednak trochę z techniki jazdy trzeba wykorzystać. Naprawdę fajna trasa i pełni legalna. Myślę, że przed Luboniem, wróć, przed Gorcem, trzeba będzie upuścić trochę ciśnienia z opon. Posypało w nocy trochę śniegiem, zrobiło trochę błotka, zrobiło się trochę ślisko. Teraz jadę w sumie na nominalnym ciśnieniu, chyba dwa dwa, chociaż nie sprawdzałem od zeszłego roku. Opony zimowały. Pożyjemy, zobaczymy. O, tu fajny zjazd, zjazd. Sporo wysokości stracimy na tym odcinku. Jakby tak pociągnęło tu człowieka na atekach, no to prostujemy ten zakręt. Także reduktor, jak najniższy bieg. Technicznie nie jest ciężko, ale ślisko. A dalej tylko w dół. No tutaj w sumie z góry zjazd to tylko technika. Dramatu nie ma. Ale myślę, że to fajna byłaby przygoda w drugą stronę, pod górę. No, spuścić luftu tak do półtorej atmosfery, jeden sześć, może jeden siedem maksymalnie. Wyciągarka i można by walczyć. Trochę się poruszać, schudnąć po zimie. Ogólnie fajnie. A, o kurczę. A, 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 a. Taki ładny winkiel nad przepaścią. Może kamera tego nie oddaje? Ale tutaj w dół po lewej stronie jest zacnie. A wydawało mi się, że będzie tak spokojnie, lajtowo, bez emocji. A wyszło jak zawsze.
No już w sumie jesteśmy już na dole w dolinie. Zaraz będzie już szuter, asfalt. Czyli co, jedziemy dalej. Jedziemy w Gorce, właściwe Gorce. Jedziemy sobie takim w miarę prostym szlakiem z Ochotnicy Dolnej w kierunku na Młynne i Zasadne. Tam odbijemy na wieżę widokową na Gorcu. Zobaczymy, czy na Gorc dzisiaj wyjedziemy, czy nie, ale wydaje mi się, że chyba tak, bo jakiegoś dramatu nie ma. Na razie trasa jest spokojna, aczkolwiek wymagająca, długa i męcząca w tym śliskim błocie po górach, ale tutaj nie ma już żadnych osuwisk, jakichś problemów technicznych, także spokojna, fajna, w miarę luźna traska. W sumie mogłem zapiąć blokadę, ale idzie. Słuchajcie, technicznie dramatu nie ma. Jest trochę podjazdów, zjazdów. Jak popada, czy przy lodzie to jest ślisko i nieprzyjemnie, ale generalnie myślę, że w połowie kwietnia będzie bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Na pewno to błoto obeschnie. Będzie fajny, widokowy przejazd, bez jakichś większych trudności offroadowych. A dzisiaj na jedno autko fajnie. Czasami trochę się kopie, ale jeszcze blokady nie musiałem zapinać. Także na razie wszystko idzie bezproblemowo.
A to jest ten odcinek, jedyny taki, że ciężko jest przyczepę złapać. Kamienie stromo, jakieś belki w poprzek. A to jest jedyne miejsce, gdzie mam jakąkolwiek trudność offroadową. Ale nie ma dramatu. Przy zapiętej blokadzie idzie na gładko. Ok, zaczynamy podjazd pod szczyt Gorca, na którym mamy piękną wieżę widokową. Na razie fajnie, turystycznie. Myślę, że dopiero wyżej nieco zacznie się śnieg, trochę więcej błota. Upuścimy ciśnienia z opon i zobaczymy, jak nam pójdzie. Proszę, na blokadzie międzyosiowej nawet tyle mocy nie potrzeba. Auto ładnie, równomiernie ciągnie. Uuu. Dobra. Chyba jednak spuszczę przed tym podjazdem ciśnienie. Teraz pytanie, to była lewa czy prawa mańka? Chyba prawa. No. Jest stromo. Jest ślisko. No. Jest trochę śniegu. Więcej. O proszę, i tu mam już odbicie na Gorc w prawo. Zobaczymy, czy jest przejezdne. Jedyneczka. I kopiemy się. Ciekaw jestem, czy pójdzie na sam szczyt.
Chyba nie pójdzie. Chociaż tu jest zawsze bagno. Idzie. A. No pytanie, czy pójdzie? No, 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 no. Stanął. O, ciągnie mnie w dół. Nie. Dosłownie sto metrów od szczytu. Siadł. Także nie poszło. Zabrakło stu metrów. Zjazd z tyłem był ciężki, ale jesteśmy już dziobem do przodu. Także wydaje mi się, że zjedziemy sobie już inną drogą. Zobaczymy, jak będzie zjazd na Ochotnicę Górną. Koło pola namiotowego, koło bazy namiotowej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeżeli będzie dużo śniegu, to wrócę i zjedziemy tak, jak wyjechaliśmy. Ale wydaje mi się, że na polanach już nie powinno być dramatu, także pchamy się dalej. Okej, zjeżdżamy z Gorca. Niewiele brakowało. Inną trasą, zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo tu jest bardziej bagnisto. Wjedziemy w ogóle bagienną dolinkę. Tam może być nieciekawie, najwyżej zawrócimy. Jak to mówią, pożywią, widzimy. Tak, jeszcze gdzieś stanąć, kawkę zrobić. Może przy kapliczce. O, pokażę wam kapliczkę piękną. Idealne miejsce na popas, na biwaczek, na ognisko. Troszeczkę poniżej bazy namiotowej. Powinno być fajnie.
No ale pchanie się tutaj na jedno auto w takich warunkach, no to słuchajcie, no to słuchajcie, grubo. Zaraz na zjeździe z polany odbijamy w dół. I tam już jest nadzieja jakaś, że nie będzie tego śniegu tyle, że jakoś to pójdzie. Bo na razie to taka przygoda. Tu już zjeżdżamy w dół. Stoki południowe, nasłonecznione. Więc jest szansa, że nie będzie śniegu, to po pierwsze, a po drugie, że też nie będę tonął w błocie. A jest coraz lepiej. Proszę. Tutaj po prawej mamy w lecie bazę namiotową. Bardzo fajne miejsce. A w sumie można by nawet skorzystać, jakąś kawkę tutaj wypić teraz. Ławeczki są. Jedziemy. Piękne miejsce. Pod drzewkiem, ławeczka. Cudownie. Ach, to jest to. Słuchajcie, dojechaliśmy do bazy namiotowej pod Gorcem. Bardzo fajne miejsce. Pięknie położone. W Gorcach. W sumie na wieży na Gorcu stąd na piechotę jest jakieś dwadzieścia minut około. Miejsce oczywiście poza lasami państwowymi, poza Gorczańskim Parkiem Narodowym. Także powiedzmy, że to jest pełny legal, jest droga gminna. Tu nie będzie. Ten film miał być tradycyjnie kamerka na aucie, kamerka na desce rozdzielczej. Miał być trochę offroadu, trochę błotka, trochę śniegu, jak sami widzieliście. Ale tak tknęło, tknęło mnie w sumie y, powiedzieć parę słów, bo tak naprawdę zbieram się do nakręcenia filmów dwóch tak naprawdę. Jeden to o Land Roverze. Dlaczego Land Rover? Czemu go wybraliśmy? Co nas tknęło? Jakie miał plusy, minusy? Jak ta wygląda sprawa teraz po czternastu latach? Ale to słuchajcie, dopiero następnym razem.
Potem zapewne też pokuszę się na nakręcenie filmu o nowym Hiluxie. Już parę miesięcy ładnie nim jeżdżę, jest auto zrobione, rusza w teren, więc coś tam pewnie też powiem na jego temat. Także słuchajcie, no następne materiały pojawią się pewnie już wkrótce. Ten materiał to tak naprawdę materiał z rekonesansu trasy na weekend, który jest w planach do organizacji na dwunastego czternastego kwietnia. Pojeździmy trochę tutaj po Gorcach, w paśmie Lubania, w paśmie tutaj Gorców, góry Gorc, szczytu Gorca. Wejdziemy na wieżę widokową, trochę pojeździmy, trochę terenu będzie lepszego, gorszego. Zobaczymy, jak będzie wyglądała opcja z samochodami, czy to będą auta do cięższej jazdy, czy turystyki bardziej. Słuchajcie, pożyjemy, zobaczymy. Opcji będzie wiele. Dla chętnych będzie szaleństwo, dla innych będzie możliwość objazdu. Na pewno w tych odcinkach specjalnych pożyjemy, zobaczymy. A na razie, słuchajcie, bierzemy się za kaweczkę. I potem dalsza część zjazdu, może już bez śniegu, ale w błocie, w młace i na śliskich zjazdach stromych przez las. Słuchajcie, to wszystko już... Okej, kawka wypita. Godzina dosyć późna, za piętnaście czwarta. Zaraz będzie już zmierzchało tutaj w górach. Słuchajcie, jedziemy dalej. Jedziemy na dół. Ruszamy na dół. Trasę tą robiłem oj, ładnych parę lat temu tym Land Roverem, także nie mogę sobie przypomnieć, co mnie czeka na dole. Wtedy to było lato, nie było dramatu, ale tu generalnie te okolice słyną z młak, z bagienek. Także zobaczymy, co nam przyniesie las. Także jedziemy. No, zaczyna się robić wesoło.
Także tak jak mówiłem, jest mokro, jest bagniennie. Ta przeszkoda poszła. Czym jakie niespodzianki są dalej. Ups, to jedna z tych dróg bez powrotu. Ale ślisko, ja cię pierniczę. Jakby teraz poszedł, przyczepność by stracił, to jestem w potoku na dole. Ale jaja. Ja mu hamuję, a on jedzie. Dobra, okej. Najgorszy winkiel za mną. Ale ściąga. Słuchajcie, jak pojedziemy tutaj w kwietniu, na pewno nie będzie tak ślisko. Czyli będzie technicznie fajnie, ale bezpiecznie. Okej, zjechaliśmy z gór. Praktycznie przed nami są już pierwsze domostwa. Tam dalej już jest asfalt. Tym samym kończymy tą pętlę offroadową. Objechaliśmy dookoła Ochotnicę Dolną i Górną. Zaczęliśmy naszą jazdę w miejscu, gdzie mam planowaną bazę noclegową. Objechaliśmy parę fajnych traków, dwie ścieżki nawet dla mnie były nowością.
Próbowaliśmy zdobyć szczyt Gorcu, wieżę, nie udało się niestety, za dużo śniegu, za ślisko, nie chciałem się szarpać z liną w pojedynkę, to trochę jednak, trochę jednak nie bardzo. Bałem się tutaj też na tych zjazdach tymi młakami, że będzie nieciekawie, zresztą sami na filmie widzieliście, że było trochę młaki, chwała Bogu, były drzewa, były lasy w razie czego. Słuchajcie, zapraszam na Podhale i dziękuję za obejrzenie tego filmu. Następny, tak jak wspomniałem wcześniej, będzie chyba już prawdopodobnie o Land Roverze Discovery dwójce, a potem, potem, potem jakieś pierwsze, pierwsze, pierwsze spostrzeżenia z Toyoty Hilux. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, spadamy na asfalt. Hej!